Jan Brzechwa Stonoga. Mieszkała stonoga pod Białą, bo tak jej się podobało. Raz przychodzi liścik mały do stonogi, że proszona jest do Białej na pierogi. Ucieszyło to stonogę, więc ruszyła szybko w drogę. Nim zdążyła dojść do Białej, nogi jej się poplątały, lewa z prawą, przednia z tylną, każdej nodze bardzo pilno. Szósta zdążyć chce za siódmą, ale siódmej iść za trudno, no bo przed nią stoi ósma, która właśnie jakiś guz ma. Chciała minąć 11., poplątała się z 15., a ta znów z 25., 30. z 90., a druga z 44., choć wcale nie było warto. Stanęła stonoga wśród drogi, rozplątać chce sobie nogi, a w Białej stygną pierogi. Rozplątała pierwszą, drugą, z trzecią trwało bardzo długo. Zanim doszła do 30., zapomniała o 20. Przy 40. już się krząta, no a gdzie jest 50.? 60. nogę beszta, prędzej, prędzej, a gdzie reszta? To wszystko tak długo trwało, że przez ten czas całą Białą przemalowano na zielono, a do zielonej stonogi nie proszono.